Historia warszawskiej wytwórni wódek Koneser rozpoczęła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy to powołano do życia zakład o nazwie Rektyfikacja Warszawska na Pradze. Jej budowę rozpoczęto z inicjatywy Polsko-Rosyjskiego Warszawskiego Towarzystwa Oczyszczania i Sprzedaży Spirytusu, które podobny zakład prowadziło już na warszawskim Powiślu. Towarzystwo zobowiązało się wobec ówczesnych władz do utrzymywania produkcji spirytualiów i oczyszczania miliona wiader spirytusu rocznie. Większość zakładu i zabudowań biurowych Rektyfikacja Warszawska na Pradze zbudowano z charakterystycznej czerwonej cegły. Całość stylizowana jest na gotyk. Frontowy budynek przy bramie od ulicy Ząbkowskiej przypomina mały zamek z wieżyczką strażniczą. Motyw ten stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów i obecnie na trwałe przeszedł do logotypu rozlewni. Budynki rektyfikacji w dobrej kondycji przetrwały drugą wojnę światową. Zachowały się tu ciekawe elementy architektury i urządzenia techniczne, na przykład unikalne lampy łukowe. Na terenie zakładu uruchomiono też jedną z pierwszych w Warszawie studni czerpiącą wodę z pokładów oligoceńskich. Dynamiczny rozwój wytwórni nastąpił w okresie międzywojennym. Wśród wielu gatunków wódek produkowano opracowaną przez warszawskich technologów w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wódkę Wyborowa. Rok później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, opracowano recepturę wódki Luksusowa, zestawianą na spirytusie ziemniaczanym i czerpanej z własnego ujęcia wody oligoceńskiej. W późniejszych latach pojawiła się receptura wódki Żubrówka, skomponowanej na nalewie na wonną turówkę. Po drugiej wojnie światowej powołano do życia przedsiębiorstwo państwowe Warszawska Wytwórnia Wódek Koneser. Produkowało ono wódki czyste, kilka rodzajów wódek gatunkowych i winiaki. W obecnej chwili Koneser przeniósł produkcję alkoholi z centrum Warszawy do nowo wybudowanej fabryki w Warce, znajdującej się na skraju malowniczej Doliny Pilicy, ekologicznego obszaru chronionego Natura dwa tysiące. Powierzchnię firmy stanowi hala produkcyjna wraz ze stacją uzdatniania wody, zbiornikami spirytusu, zestawialnią produktów i powierzchnią biurową. Nasza fabryka korzysta z najnowszych technologii w produkcji najwyższej jakości produktów alkoholowych.
Proces produkcji alkoholu jest nadzorowany i monitorowany na każdym z etapów produkcji przy zastosowaniu najnowocześniejszych urządzeń i technologii. Do leżakowania wódki używamy zbiorników ze stali nierdzewnej, które spełniają najwyższe standardy jakościowe oraz normy światowe. Wszystkie produkty naszej firmy są testowane i certyfikowane. Jesteśmy dumni z wykorzystania najwyższych standardów w ponad stuosiemnastoletniej działalności naszej marki. Alkohol etylowy rolniczy neutralny, tak zwany spirytus rektyfikowany, do wytwórni dostarczany jest cysternami samochodowymi tylko od wybranych dostawców. Każda partia spirytusu jest dokładnie analizowana, degustowana i po pozytywnej ocenie jakościowej rozładowywana do dwóch zbiorników magazynowych w zestawialni. Do produkcji używamy głównie rektyfikatów pochodzenia zbożowego z produkcji krajowej. W zakładzie nie używamy surowców modyfikowanych genetycznie. Inne surowce zawierające alkohol, takie jak maceraty, naturalne koncentraty owocowe, spirytusy owocowe, destylaty używane do produkcji wódek, są przyjmowane po dokładnym zbadaniu i zakwalifikowaniu źródła ich pochodzenia. Badania jakościowe przeprowadzane są w laboratorium zakładowym. Posiadamy w pełni automatyczną i najbardziej nowoczesną stację uzdatniania wody. Uzdatnianie wody polega na wstępnym pozbawieniu jej żelaza, manganu, dokładnym przefiltrowaniu i w drugim stopniu przepuszczeniu jej przez instalację odwróconej osmozy. Całością procesu steruje komputer za pomocą systemu przepływomierzy, czujników, pomp i zaworów automatycznych. Gwarantuje to uzyskanie wody o założonych, najwyższych parametrach jakościowych i przy najmniejszym zużyciu wody surowej. Jakość wody po uzdatnianiu jest równoważna z jakością wody redystylowanej. Zestawianie wódek, czyli mieszanie składników, odbywa się w trzech zestawialnikach wyposażonych w mieszadła mechaniczne. Dozowanie wody i alkoholu odbywa się automatycznie. Zaprogramowana ilość wody i alkoholu dozowana jest przy pomocy liczników i zaworów automatycznych. Całością steruje system komputerowy. Podgląd procesu zestawiania wódek, uzdatniania wody, stopnia napełnienia zbiorników jest możliwy na panelach dotykowych w dziale produkcji, zestawialni oraz na uprawnionych komputerach znajdujących się w zakładzie.
Z wszystkich miejsc istnieje możliwość skutecznego monitorowania i zarządzania procesem produkcji. Ilości dodawanych składników, kolejność oraz sposób dawkowania i mieszania są ściśle określone w recepturach wyrobów. Produkcja wódek odbywa się na podstawie tradycyjnych receptur z warszawskich zakładów Polmos, a także na podstawie receptur opracowanych już w tutejszym zakładzie. Po sprawdzeniu mocy i innych parametrów, gotowe zestawy filtruje się przez dokładne filtry świecowe i przepompowuje do jednego z dwunastu zbiorników naporowych, w których zachodzi istotny proces leżakowania wódek. Po ściśle określonym w recepturze czasie leżakowania, każdy zestaw jest ponownie sprawdzany pod kątem jakościowym i po akceptacji przekazywany w sposób grawitacyjny do butelkowania. Proces rozlewu wódek może odbywać się równolegle na czterech liniach automatycznych. Bezpośrednio przed każdą nalewaczką wódki są ponownie przepuszczane przez dokładne filtry. Butelki rozpakowywane są z palet ręcznie lub przez automatyczny depaletyzator, następnie płukane wodą osmotyczną na płuczkach automatycznych. Rozlew wódek do butelek realizowany jest na automatycznych, podciśnieniowych monoblokach metodą nalewu na poziom. Natychmiast po napełnieniu butelki zamykane są zakrywkami aluminiowymi, plastikowymi lub korkami. Etykietowanie i banderolowanie butelek odbywa się na automatycznych etykieciarkach. Każda butelka oznaczona jest unikalnym numerem serii produkcyjnej. Pakowanie butelek w kartony odbywa się na automatycznych załadowarkach. Kartony są zaklejane na oklejarce kartonów i układane na paletach przez paletyzator kartonów. Pełne palety owijane są folią stretch na automatycznej owijarce i przewożone do magazynu wyrobów gotowych. Pakowanie w kartony lub tacki odbywa się ręcznie. Każdy karton otrzymuje swój unikalny numer i numer partii produkcyjnej. Magazyn gotowych wyrobów wyposażony jest w regały i dwa doki załadunkowo-rozładunkowe. Magazyn umożliwia w pełni mechanizację transportu wewnętrznego i prac załadunkowo-rozładunkowych. W Koneserze opracowano formułę wielu znanych w kraju i za granicą marek alkoholi. Należą do nich alkohole klasy Top Premium, to wódki Metropolis, Koneser Deluxe, Koneser Premium. Wyprodukowane z najczystszego spirytusu neutralnego w połączeniu z wodą demineralizowaną.
Tę grupę wódek Konesera wyróżnia indywidualny charakter, łagodny aromat oraz neutralny smak. Alkohole klasy premium to wódka Proximus. Tworzona jest według receptur opracowanych na bazie najwyższej jakości spirytusu. Jej poczwórna destylacja tworzy idealną równowagę charakteru i czystości tego szlachetnego i luksusowego trunku, pozostawiając na podniebieniu niezapomniane doznania. Wódki Koneser Classic oraz Grandis to wódki określane mianem mainstream, czyli odzwierciedlenie znakomitej jakości w połączeniu z atrakcyjną ceną. Unikalny proces produkcji, doskonały spirytus i krystaliczna woda tworzą delikatny smak wódki. Butelka wódki Koneser Classic dodaje szlachetności trunkowi i stawia go w grupie produktów najwyższej klasy. Alkohole klasy ekonomicznej. Wódki Bycza i Targowa to polskie tradycyjne wódki zbożowe, sporządzone według oryginalnych receptur warszawskiej wytwórni wódek Koneser. Spirytus spożywczy to doskonały produkt do przygotowywania nalewek owocowych i ziołowych. Wyprodukowany z najwyższej jakości spirytusu zbożowego, spożywczego o mocy dziewięćdziesięciu pięciu procent. Winiak klubowy oraz Koneser Ctapka to produkty poddane procesowi długiego leżakowania w dębinie. Są to wódki gatunkowe o głębokiej barwie, sporządzone z destylatu winnego oraz naturalnych wyciągów z aromatycznych surowców roślinnych. Grejpfrutówka, cytrynówka, żurawinówka oraz wiśniówka warszawska to grupa wyjątkowych likierów owocowych stworzonych na bazie wyłącznie naturalnych składników. Jest to doskonałe połączenie aromatycznych grejpfrutów, świeżych cytryn, smacznych wiśni, żurawin, krystalicznej wody i najwyższej jakości spirytusu. Balsam warszawski to wykwintna kompozycja orzechów, szlachetnych przypraw korzennych oraz aromatów owocowych. Oryginalna receptura sprawia, że jest on wyjątkowym wyrobem, doskonałym na wszelkiego rodzaju okazje. Kniejówka to wyjątkowa wódka aromatyczna oparta na kompozycji smakowej ziół, w tym turówki wonnej, zwanej inaczej trawą żubrową. Nadaje to trunkowi niepowtarzalny, wyjątkowy aromat i charakterystyczny smak. Warszawska Wytwórnia Wódek Koneser posiada w swoich archiwach wiele doskonałych, tradycyjnych receptur wódek czystych, gatunkowych oraz likierów owocowych, które będą wykorzystywane w przyszłości. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Więcej informacji na stronie w w w kropka koneser wodka kropka p l. Zapraszamy!